Są, zeskanowali mnie.
Co to? Bunkruj.
Jest za ultem. Pancerz jakiś mamy? Bo to będzie krótka gra. Na dachu są, nade mną. Strona Andora, jeden. Od mojej drugi. Skakują? Nie, jeszcze nie, bawią się. Położony prawie, bo lot na zewnątrz, prawda, że
Przesadziłem, kurwa.
Fiolet prawie zbity.
Pomóżcie, pomóżcie. One oboje mają mało. A, fuck.
Fiolet zbity.
Wraith ma mało. Dobrze.
mam.
A podnieś go. Ja jestem fiolet zgarnę.
Dron. Tak? Kryptodron gdzieś latał.
Tak.
Są, kurwa! Granaty na lot, wszystko. Pełną parą w nich, pełną parą w nich napierdalajcie.
Po drodze rzuciłem na tyłach wam bańkę.
Niszczyłem drona. Uwaga.
Wrywają, mocno wyrwali, mocno wyrwali.
Puszujemy, puszujemy bokiem.
Caustika mają.
Jeden bez pancerza.
Uciekają. Pad, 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 pad jeden. Kostik będzie, ale wchodzę. Kostik prawie nie żyje.
Leżą.
Ale kurwa, dobre to było. A! O nie, dobra. Zrobili nas to jeszcze gorzej.
Leży.
Trzymajcie się, trzymajcie.
Lewa.
Wymianka, wymianka. Mało ma paw. Leży.
Strefa.
Nie widzę ich tam. Mało ma, mało.
Na dobicie jest. Bo ktoś musi mieć złoto, ktoś musi mieć złoto, widzisz?
Puszujemy Duncan.
Podnosi.
Dobra, dobra.
Dobra, na złoto.
Masz więcej życia, Duncan. A, fuck.
Jeszcze
Mi się wydaje.
Dobra, ja tam lecę. Nie, mało jeszcze biorę, więc
Ja muszę.
Ja dam radę.
Rzuć bańkę, jak masz.
Nie mam.
O, fuck. Jest tu są. Najpierw musielibyśmy zabunkrować budynek. A później dopiero go odrodzić.
możemy tak spróbować zrobić.
Oni tam są.
Modlimy się o
I'm fencing.
Dobra, to idę w takim razie go odradzać.
Tak, dobra, no.
I am strong.
Czy czekać jeszcze?
Odradzaj, odradzaj.
Strzelaj
Biją się,
Dobra, teraz, bo się
jeszcze.
odradzaj się, odradzaj się. W którym pokoju?
W tym miejscu.
W tym, co tu jest coś dobra.
Tutaj.
Dobrze by było, żebyśmy się tak ustawili, żebym ja ulta użył i mam 3 granaty.
Laying fences. Anyone passes through here will know.
Żebym się w walkę nie wdawał.
Ult będzie nam potrzebny, bo oni są na górze i będą musieli zejść do nas na dół, jak rzucisz ulta. I to będzie na sztosie. Kurwa, widzisz, było, że jesteś potrzebny, musieliśmy cię odrodzić. Oni do kogoś celują, ale nie wiem do kogo. Co tam, komputer ci się nie podoba? Czy co? Czy szkło? Bo oni mnie korcą. Odpalam.
Potrzebny.
Recharging my shield.
Tu jeszcze wejście jedno mamy. Weź ustaw w korytarzu może jedną beczkę, żeby nie było numerów.
Czerwone mają.
Przy nas się leczą.
Just topping up my shield.
Gdzieś przy nas, pod nami albo nad nami.
1 minute. Rings close by.
Ale jak tam obiłem?
Będziesz musiał ulta Andor postawić, jak będą nam wybijać.
Właśnie, boję się ulta rzucić, żeby nie zjadał twojego bombardowania, wiesz? Mam dylemat przez to.
Tak, ale żeby nas nie zasypali granatami. Ale tylko jak będą wchodzić, jak będziesz słyszał, że wchodzą, rzucaj ulta.
<laughs> Ale ich wkurwiam, stary.
Nie mogę wrócić.
O, przesadziłem. Nie rzucaj bańki, nie rzucaj bańki, no. 24 sekundy, akurat się wyleczę. Samą krawędź bańkę rzuć.
Nie, ale to wyjdą do bańki.
Ktoś wchodzi chyba, czy mi się wydaje. To nie mój gaz.
To ich?
Tak.
Drugie drzwi wychodzimy. Gotowi? Bańkę rzuć na granicy strefy, dobra? Jak musimy tam dobiec.
Bańka najpierw?
Bańka i ult, no.
Szybko, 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 szybko.
Bańka, bańka. Za nami są. Nie widzę, nie widzę, co się dzieje.
Nie wierzę, oni mają strefę na tą placówkę.
Strefę tam mają?
Just us and
Podnoszę się.
Co za sfera? Farciarze. Fartuchy, no.
This is just how it is.
Ale fartuchy.
Matma się zgadza.
Nie pierdolę. Spotykamy się tu.
Might be loot over there. I'm going to find out.
Słyszę ich.
I spotted an enemy.
I na dole też są w przesmyku. Za 58 jeden dostał.
O.
Recharging my shields.
Uważać na artylery, bo też mam chwilę.
Reloading.
Puszują, puszują. Bez pancerza niebieskiego, Wattson. W środku jest jeden. Dobra.
Chodźcie na dół. Wow, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Mam kostika. Kurwa, jeszcze jeden tutaj jest. Revenant.
Kurwa, i zero ma, zero ma.
Tu.
Na drugi team chyba idzie ogólnie. Już uciekł.
Let me help you.
Ryzykuję do środka. Jeszcze czołgaj się do środka, Duncan, do środka się zaczołgaj.
Dobra. Leżę. Bo nie mam czym się na to słonić.
Spróbuj go podnieść, jak będziesz miał chwilę.
84 na dobicie jeden. Tutaj gdzieś.
Zgadza się, zgadza.
Po pancerze prawie. Na mnie Revenant.
Blokuj, blokuj. Loba tam leży.
Uważajcie na okno. Okno, okno. Kurwa, że drzwi też.
Podnoszą się. Leży Revenant.
O kurwa, oni też tu mają?
Leżą.
Ładnie, ładnie. Ty, tu gdzieś jeszcze jeden skład tu chyba gdzieś jest, nie?
Weźcie mnie od razu szybko, jak możecie. Tak.
Grubas, kurwa.
Leczę się.
Ja mam Iwo jakby co fioletowe.
Grubas leży.
Puszczę artylerię.
O, ktoś tu leży. Leci inny koleś, kurwa. O, fuck, pomóż, pomóż!
Amunicja, przeładowanie.
Ktoś tu wszedł. Mamy, dobra.
Leży. Leżą.
Tam macie zrzut? Czy mi się wydaje? Nie tam. W prawo.
O, no rzeczywiście.
Care package over there.
Dobra, przejdźmy się, tak.
Chcemy iść po niego?
Tu i tak się pewnie skończy to na... Nie tam, gdzie się punktuje. Jedynka się poruszyła?
Są.
Ta, są, nie miałem. Kurwa, ale chujowa pozycja teraz. Masz nalot? W razie czego?
Jeszcze nie.
Tam są jakieś skrzynki chyba, oni się lali.
70%.
Uciekają w tamtym kierunku jeden.
Na lince.
Jeden tu zostanie w środku na pewno. Dobra, puszujemy, tak, puszujemy.
Idziemy tam?
Rzucili na nas. Widzą nas. Tutaj z dachu chyba.
Ty, oddałem digitala?
Ja na dachu.
Ja pierdolę.
Na dachu jest fiolet. Bangalore.
Chyba puszują, ta. O, puszujemy, puszujemy, bo tam obiłem Bangalore strasznie.
Leczę się.
Dobra.
Jeden leży, drugi leży, jeszcze jeden. Lifeline.
Idę, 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 idę.
Na mnie, tu, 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 tu. Zeszła. Tylko została. Bangalore się sam podnosi.
Duncan? Pana dziwka ma shotgun.
Tu, tu, tu. Się podnosi Bangalore jeszcze. Podniosła się. Dobra.
Leżą.
Ładno. Halo, halo. Hop, hop.
Ktoś wszedł na górze w moje te płotki. Tam w pierwszej bazie naszej.
Trzeba spieprzać szybko.
Aż otworzyli, no.
Może.
Znowu tam wchodzą. Teraz w tej drugiej bazie.
No są, są.
O, za 10, za 10 dostają. <laughs>
W tamtym budynku.
Okej.
Jeden przynajmniej.
Otwieraj ogień, jak będziesz miał okazję.
Bez pancerza.
No i do z tyłu za niego też.
Ogólnie tu jest jeden skład.
Tu też jest chyba blisko jakiś.
Jeden niżej jest. Tu jest i tutaj.
Tu jest jeden koleś. Dosłownie tu obok okna tego jest. Przynajmniej był przed chwilą. Kończą mi się energole.
Może puszczę zrzut za budynkiem, kurde, żeby zobaczyć. To jest z tyłu budynku puściłem zrzut. Linką ktoś leci.
Ktoś jedzie linką.
Z tej strony.
Tutaj są. Kurwa, ja bym poszedł coś nie zerwałem, się boję, że nie wejdę tutaj.
O kurwa, prawie ją zabiłem.
Są. Tu.
No spoko, spoko. Póki co nie wychodzimy.
Niebieski. Bez pancerza.
Jeszcze ze 30 sekund co najmniej przeczekajmy.
No, dostał jeszcze. Gdzieś gwiazdkę widziałem, że gwiazdka jest.
Tam na dachu też siedzą.
No, jestem kill liderem.
Dobra.
Tam na krawędź biegniemy, na jakoś dołem. Tyłem najlepiej, możemy tyłem nawet iść chyba.
No można. Tam, tylko tam koleś był jakiś ogólnie.
No tam jeden bieg.
To idziemy, idziemy, go spuszujemy.
Come on, this way.
Tutaj zrzut, patrzę.
Są w środku.
Uważajcie, żeby was nie...
Są w środku.
Jezu. Sorry.
Na dole, na dole.
Over here.
Tam bieg jeden.
Wraith tu chyba biegnie.
Dostał
Dobra, leczę.
Chodźcie ze mną, chodźcie ze mną, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Bo zaraz wraith będzie mnie biła. Kurwa.
Jeszcze z tyłu jakoś. Nie do tego z tyłu.
Tam ktoś jest w środku, durken?
Tak, dostał.
Ja się tu chwilę leczę. Zostaw go, zostaw go, bo rozdzieliliśmy się, chłopaki.
Mam jednego.
Każdy jest gdzie indziej, kurwa.
Mam team, spokojnie.
Chodźcie do mnie, jestem na środku.
Mogę nalot zrobić ogólnie.
Rób, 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 nie żałuj. Bierz jej pancerz, chyba miała coś lepszego, czy nie?
Leży. Nie ma niebieskiej. Skull Piercer jest.
Dobra, biorę.
Energy ammo.
Tam jeszcze z tyłu są zwłoki, jakbyście chcieli.
Nie, nie, nie ma czasu. Musimy puszować.
Mhm.
Na tamtym domku był ktoś wcześniej.
Tutaj jakaś złota skrzynka jest.
Chodźcie za mną, tu będzie dobra pozycja chyba. No, chodźcie do mnie, za mną.
I skipper.
Ja się nie cofam. Chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Planting fences. The fence is complete. We are not alone. Look over here. Setting a fence.
Kurwa. Jeden tik. Środka do budynku możemy wejść teraz szybko.
We should move here.
Jestem za.
Nie do tego. Do tego dalej.
Nie do tego. Dobra, dobra. Tam ktoś może się czaić już.
Tak, w tym budynku są ogólnie.
Ktoś może na dach wyjść z was i z dachu pilnować? O kurwa, ale kąty na was znaleźli.
Ja się tam wychyliłem też.
Coś leci linką. Do nas?
Na dach chyba będę próbować, nie?
Fence in position. Anyone passes through here, we'll know.
Macie małe apteczki?
Nie, tutaj jest jeden.
Fence placed.
Małe mam 3.
Ten fiolet. W naszą stronę biegnie.
The circuit is complete.
U nas gdzieś obok jest, za budynkiem.
Mogę puścić nalot, jak chcesz.
Tu chyba jest.
Puszczam nalot.
Dawaj, dawaj.
Czerwone Iwo.
Jeden leży.
Loba. Leczę się.
To twój, nie?
Tak, mój.
Reloading.
Też dostał po pancerzu.
Tutaj jest. Wraith.
Na dachu.
Tutaj. Prawie wraith leży tutaj.
Dunkana trzeba osłaniać.
Ja tutaj pilnuję tą stronę.
Chowaj się, Duncan. Przejmę ten dach.
Dobra, tutaj jest cały team.
Gość na dachu prawie padł. Ogólnie z tego czasu.
Padł, dobra.
Nice.
The whole squad's been shut down.
Tutaj mam cały team.
Dawaj z oknem na górze, no.
Kurwa. Nie, tutaj cały team. Ja będę wchodzić.
Fences. If the fence gets crossed, you know.
Ma ktoś Feniksa?
Duncan, lecz się. Mam, rzucam.
Phoenix, get here.
Ja przyjmuję się do Duncan.
Dobra.
Znowu na dach nam wchodzą.
Mam dużo.
Na dachu, no.
Macie. Nie, zresztą i tak nie uzupełnię tego na czas.
Na dachu jedna osoba leży, jedna została.
Another squad. I took down someone else.
Wraith ogólnie, która tam gdzieś kampi w rogu.
Dobity.
Złoto.
Bon travail. That squad is all down.
Jesteśmy w zonie? Jesteśmy, dobra, zostajemy na dachu.
Pod nami chyba są, tak?
Shush now.
Kurwa, gdzie jest jakiś...
Medkit here.
Ja
Light ammo potrzebuję.
Tu jest chyba.
Ma ktoś granaty?
No jest tam coś. Chodźcie go, chodźcie go, mamy pełne życie.
A jakby mu zrzut na ryj?
Chodźcie, chodźcie.
Bez pancerza jeden. Na mnie. Ładny.
Została tylko Wattson. No i git.
Jest.
Are the Apex Champions.
Kozak.
O kurwa mać.
18.
Ja cię.
Duncan też ponad dwa koła.